Siemanko, z tej strony DarkBoyZbo. To jest Wolne Miasto, a dzisiaj w Wolnym Mieście będzie święto wyścigów. Dzień motoryzacji, tak. To co, ustawiamy? Statyw ustawię zaraz. Sobie autka sportowe powystawiam. O tak. Zjazd sportowych samochodów 3 i no XD, ale zawsze coś. Tak. Co dalej? Dalej to ja się zabieram do roboty. Dzień motoryzacji w Wolnym Mieście. Tak się prezentuje. Na ulicy sportowe samochody. Tor wyścigowy. Kibice szaleją. Gokardy się ścigają.
Ścigają się. Przejedzie cały tor? Przejedzie. Ciasno, ale przejedzie. I najszybsze okrążenie. I meta. I wygrał. Tak. Fajnie się bawię, nie? <laughs> No dobra. Tak się prezentuje. Święto motoryzacji w Wolnym Mieście. Zbudowałem tor, trybunę, metę, podium. No pięknie, nie? To co? Będę się z wami żegnał. Aha, rozstrzygnięcie konkursu ze Spidermanami. Punkty przyznane w opisie. Także to by było na tyle z mojej strony. Podobało się, łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja, co tam chcecie. I hej, cześć, na razie.